Jak pewnie część z Was wie, Camp Nou jest aktualnie remontowane, dlatego też we wtorek poleciałem na mecz nie tylko z Napoli, ale również sprawdzić, jak się ma stary stadion Barcelony. I teraz pytanie, co dalej z Camp Nou, kiedy zostanie oddany do użytku oraz przede wszystkim, dlaczego aktualnie na meczach Barcelony zwyczajnie nie ma kibiców. O tym sobie dzisiaj pogadamy. Co prawda spotkanie z Napoli było w tej materii wyjątkiem, lecz patrząc na ten sezon całościowo trend jest jasny. Na meczach Barcelony nie ma tylu kibiców, ile można byłoby zakładać na spotkaniach jednego z największych klubów na świecie. Co za tym stoi i co to oznacza? Zacznijmy jednak od samego meczu Barcelony. Nie będzie wychwalania Pau Cubarsiego czy Yamala, oczywiście mógłbym to robić, ale jeśli chcecie posłuchać o całym spotkaniu, już nagrał na ten temat film bodajże Tomasz Ćwiąkała, także świetnie omówili to spotkanie w swoim studio panowie w Meczykach, więc właśnie tutaj uważam, że warto szukać informacji. Natomiast patrząc na to, jak to wyglądało ogólnie, gdy mówimy o tym meczu, naprawdę atmosfera od samego początku była całkiem gorąca, bo w centrum Barcelony najpierw była naprawdę fiesta, gdy mówimy o kibicach Napoli, a później już pod samym stadionem na Montjuic kibice Barcelony bardzo gorąco przywitali piłkarzy Xaviego. Ostatecznie po dobrym meczu, choć nie do końca równym, Barcelona przeszła dalej i w piątek pozna swojego przeciwnika w kolejnej fazie Champions League. Kwestia awansu do ćwierćfinału Ligi Mistrzów była bowiem dla Barcelony nie tylko celem sportowym. Na szali były poważne stawki P R-owe oraz finansowe. Przede wszystkim budżet, gdzie wpisano już awans do ćwierćfinału Ligi Mistrzów. Wczorajsze zwycięstwo z Napoli dało, w zależności od źródeł, od dziesięciu do piętnastu milionów euro Barcelonie, która, jak powszechnie wiadomo, potrzebuje pieniędzy. Ponadto będzie to pierwszy mecz Barcelony w ćwierćfinale Champions League, gdy mowa o jej nowożytnej historii. Ostatni występ na tym etapie najważniejszego turnieju w klubowej piłce Blaugrana zaliczyła jeszcze z Messim w składzie i było to pamiętne lanie, lanie dwa do ośmiu z Bayernem w Lizbonie. Zostańmy jednak przy finansach, bo ciężko o nich nie mówić w kontekście Barcelony. Jak powszechnie wiadomo, mistrzowie Hiszpanii mają spore kłopoty po kadencji Josepa Marii Bartomeu. Aby wnieść klub na inny poziom zarówno sportowo, jak i budżetowo, Joan Laporta zagrał na jedną kartę. Kilka miesięcy po zwycięstwie w wyborach przekonał socios, członków klubu, do poparcia projektu zwanego Espai Barca.
Cała inwestycja opiewa na onieśmielającą kwotę półtora miliarda euro, a jej głównym punktem jest remont Camp Nou. Choć, jak w tym momencie widzicie, słowo remont to mocne nadużycie. Historyczny stadion Dumy Katalonii został bowiem niemalże zrównany z ziemią, choć fundamenty pozostały takie same. W ramach Espai Barca odnowione zostaną także inne części infrastruktury klubu, lecz dzisiaj skupimy się tylko na Camp Nou. Stadion Barcelony bowiem potrzebował renowacji. Kto był, ten widział i czuł, że klimat tego obiektu to bardziej dwudziesty wiek niż modernistyczne nowe obiekty budowane między innymi w Premier League, ale także w Hiszpanii, choćby San Mamés dla Atletico Bilbao, Anoeta, czyli Real Sociedad oraz Wanda Metropolitano i Atletico Madryt. Odnowienie było niezbędne i wiedział o tym także Bartomeu, z tym, że on planował pójść szlakiem Realu Madryt, przynajmniej po pandemii, pozostać na Camp Nou, ale ze zmniejszoną liczbą miejsc. Laporta zdecydował się wykorzystać będący w Barcelonie stadion olimpijski, aby to tam zespół rozgrywał swoje mecze podczas modernizacji Camp Nou. Pytanie tylko, z czym to się wiąże. Po pierwsze, frekwencja na Camp Nou w zeszłym sezonie była doprawdy zaskakująco duża. Średnio ponad osiemdziesiąt tysięcy osób przychodziło oglądać Szawinietę, co nie było tylko najlepszym wynikiem w Hiszpanii, ale także, to niespodzianka, najlepszym wynikiem na przestrzeni ostatniej dekady w Barcelonie. Im więcej kibiców, tym więcej potencjalnie osób, które chcą wydać pieniądze na stadionie, a to oczywiście wiąże się z wpływem do budżetu klubu z dnia meczowego. I tak to wyglądało, gdy mówimy o poprzednim sezonie. Żaden zespół La Liga nie wycisnął tyle do budżetu, co Barcelona, gdy mówimy właśnie o poprzednim sezonie i dniach meczowych. Natomiast teraz na Montjuic, gdzie nie ma ponad dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy miejsc jak na Camp Nou, naturalne było, że kibiców będzie mniej. Zresztą zakładała to także Barcelona. Katalońskie media zgodnie podawały, że zarząd spodziewał się strat na poziomie około dziewięćdziesięciu milionów euro na sezon gry poza Camp Nou. Ale tu znajduje się języczek uwagi. Od początku tego sezonu widać było masę wolnych miejsc na meczach Barcelony. Symboliczny był choćby mecz z Atletico na początku grudnia, gdzie pomimo stadionu mającego ponad pięćdziesiąt tysięcy miejsc, na trybunach zasiadło około trzydziestu dziewięciu tysięcy fanów. Do tego zwróćcie uwagę na słowa Joana Laporty, które prezydent Dumy Katalonii wypowiedział na antenie katalońskiego radia. Liczba fanów nie jest taka, jak zakładaliśmy. Byliśmy ambitni z wpływem biletów do budżetu i na razie nie spełniamy celów, ale pracujemy nad tym, aby to wyrównać. Powstaje zatem pytanie, co poszło nie tak? Są trzy przyczyny takiego stanu rzeczy. Po pierwsze, kwestia czysto sportowa. Mecze Barcelony nie są aż tak porywające jak przed kilkoma laty, kiedy to choćby grał tam Messi, Suarez czy Neymar, ale także nie są aż tak bardzo efektywne. To znaczy, patrząc na poprzedni sezon, balonik pompujący walkę o mistrzostwo był przygotowywany od bardzo, ale to bardzo dawna. W dodatku warto pamiętać o tym, że faktycznie wtedy ta walka o mistrzostwo toczyła się mniej więcej do marcowego klasyku, który właśnie został wygrany na Camp Nou i przypieczętował de facto zwycięstwo Blaugrany w tamtym sezonie La Liga. Natomiast w tym momencie mówimy tak naprawdę o sezonie, który już nie ma ważnych meczów, bo Barcelona od mniej więcej połowy sezonu jest zwyczajnie poza walką o mistrzostwo. Natomiast znacznie ciekawsze jest zachowanie samego klubu odnośnie przenosin na nowy stadion, na Montjuic. Nie odbiło się to głośno w polskich mediach, ale chaos związany z przenosinami właśnie na Stadion Olimpijski dał się we znaki Barcelonie. Przede wszystkim socios na Camp Nou, czyli członkowie klubu, mają do dyspozycji około osiemdziesiąt tysięcy miejsc, co stanowi, jak łatwo wywnioskować, mniej więcej osiemdziesiąt procent siedzeń na stadionie. Gdy mówimy o Montjuic, sprawa ma się nieco inaczej. Na ponad pięćdziesiąt tysięcy miejsc tylko trzydzieści procent jest do dyspozycji członków klubu. To oczywiście jest decyzja zarządu, która nadszarpnęła relacje wielu kibiców z samym zespołem. Ponadto w kwietniu zeszłego roku, pomimo wcześniejszych deklaracji odnośnie cen karnetów, klub ze stolicy Katalonii podniósł ceny biletów o trzydzieści do czterdziestu procent, a mówimy o stadionie, który nie jest domem dla Barcy. Po oburzeniu kibiców zarząd próbował ratować sytuację, ponownie obniżając ceny w maju, ale było już za późno. Co więcej, kiedy byłem już na samym meczu z Napoli, rozmawiałem z panem, który siedział obok mnie. On akurat pochodził z miejscowości położonej mniej więcej trzydzieści kilometrów od Barcelony i wspominał o tym, że jeszcze przed rokiem, kiedy właśnie miał swoje miejsce na Camp Nou, mieli tak naprawdę paczkę znajomych, którzy jeździli z różnych miejscowości i znali się właśnie poprzez to, że siedzieli razem na Camp Nou. Natomiast przeniesienie meczów na nowy stadion, na inny stadion tymczasowy oraz też zmniejszenie liczby potencjalnych miejsc dla karnetowiczów oznaczało, że spora część społeczności Barcelony zwyczajnie nie jest w stanie albo też nie jest aż tak chętna na to, żeby uczęszczać na mecze. Co więcej, warto także zrozumieć kwestię położenia stadionu olimpijskiego, gdzie aktualnie gra drużyna Xaviego. To jest wzgórze, to jest wzgórze, które naprawdę gwarantuje całkiem dobry spacer, więc być może większość osób nieobecnych aktualnie na stadionie Barcelony właśnie nie jest za bardzo chętna na taki spacer, na taką wyprawę tydzień w tydzień, bo mimo wszystko jest to dość męczące. Także wiele osób zwraca uwagę na to, że wieje wiatr. Ja wiem, że to może brzmieć całkiem głupio, ale naprawdę właśnie rozmawiając z wieloma osobami, które uczęszczają także właśnie na stadion, dużo osób mówiło o tym, że to są powody, dla których naprawdę spora część osób, nawet jeśli ma bilet, to niekoniecznie jest chętna na to, żeby iść na stadion. I jeśli niektórzy z Was pomyśleli sobie teraz, o matko, ale ci Katalończycy są rozpieszczeni, no to jak najbardziej macie powody, żeby tak sądzić. Zresztą zwróćcie uwagę na to, jak opisuje to Simon Kuper w książce o Barcelonie. Barca się zmienia, ale nieodmiennie kieruje nią tak zwana burżezja. Dzisiejsi kupcy rządzący klubem to Catalans de tota la vida, czyli Katalończycy od urodzenia. Poprosiłem pewnego byłego członka kierownictwa klubu, by wyjaśnił, co kryje się za nazwą klasy, z której sam się wywodzi. W odpowiedzi usłyszałem Bycie Katalończykiem od co najmniej dwóch pokoleń. I tutaj są dwa bardzo istotne czynniki. Po pierwsze, burżuazja, która wiadomo, że jeśli jest przyzwyczajona do bardzo komfortowego, pięknego Camp Nou i nagle musi się wspinać na stadion olimpijski, gdzie wieje, gdzie mimo wszystko także zespół nie gra aż tak dobrze, tutaj można mieć pewne wątpliwości, natomiast także, tak jak zresztą widzieliście po tym cytacie, spora część osób, które aktualnie rządzą Barceloną, to są oczywiście kupcy, których nie jest aż tak dużo na samym stadionie, ale mimo wszystko to są tak zwani Katalończycy od urodzenia. Faktycznie Barcelona jest klubem, który jest bardzo istotny dla całego tego regionu w Hiszpanii. No i co by nie mówić, na stadion olimpijski jeszcze do niedawna między innymi nie można było dojechać taksówką, nie można było także tam liczyć na jakieś bardzo zaawansowane opcje związane z parkingiem, co oczywiście bardzo mocno ograniczało wpływ kibiców, którzy przyjeżdżali z właśnie takich miejscowości, powiedzmy trzydzieści, czterdzieści, może nawet czasem dalej i powiedzmy bardziej odległych od Barcelony. Ale spokojnie jeszcze w tym roku, bo na studwudziestopięciolecie klubu w listopadzie Joan Laporta ma plan wrócić na Camp Nou, nawet jeśli to Camp Nou będzie mieć około sześćdziesiąt tysięcy miejsc, albowiem reszta będzie zwyczajnie nadal podlegać renowacji. Prezydent Barcelony mówi hucznie, zresztą jak on to ma w zwyczaju, że jeśli już wrócimy, jeśli nic niespodziewanego się nie wydarzy, to będziemy mieć najlepszy stadion na świecie. Aktualnie praca na Spotify Camp Nou wre i faktycznie jeśli jest się pod stadionem, można dostrzec tam masę dźwigów, które harują nad tym, żeby teraz postawić słupy, które będą podporą dla nowej kondygnacji trybun właśnie na Camp Nou, albowiem tutaj warto także zadać sobie pytanie, co się zmieni. A nowe Camp Nou będzie nie tylko większe, ale właśnie będzie mieć nowy stopień trybun. Znany jest ten stadion, stary Camp Nou, właśnie z tego, że jest on tak naprawdę jak otwarta miska. W tym momencie będzie już dach, na którym będą panele słoneczne, co oczywiście będzie także stanowić podstawę do tego, aby twierdzić, że cały stadion będzie dużo bardziej ekologiczny. Ponadto także dość istotna kwestia związana właśnie z Camp Nou i z Montjuic. Nawet jeśli fani niekoniecznie są zachwyceni tym nowym obiektem, tymczasowym obiektem Barcelony, to sztab twierdzi już inaczej. Dlatego też tutaj na nowym Camp Nou będą odnowione pomieszczenia klubowe. Co mam na myśli mówiąc, że sztab Barcelony czy też osoby związane z klubem wolą Montjuic jako stadion od Camp Nou? Przede wszystkim na Stadionie Olimpijskim są takie podstawowe obiekty jak choćby siłownia, jak pokój fizjoterapeutów i tak dalej, i tak dalej. Po prostu ten stadion jest nieco bardziej aktualny aniżeli Camp Nou, które od dawna nie było modernizowane, więc na tym nowym obiekcie mimo wszystko trzeba będzie liczyć na to, że faktycznie to wszystko będzie stało na najwyższym poziomie. Oczywiście Barcelona liczy na to, że Mundial w dwa tysiące trzydziestym roku, który odbędzie się w Hiszpanii, w Portugalii i Maroku, będzie także rozgrywany na ultranowoczesnym Camp Nou. To, prawdę mówiąc, nie jest jak najbardziej coś, czego nie można się spodziewać, ale także patrząc na to, jak to wygląda, gdy mówimy o cenach biletów na ten sezon, wiem, że Barcelona już nie gra za bardzo o nic, ale polecam Wam sobie choćby w maju pojechać na mecz z Realem Sociedad. Obie ekipy umieją grać w piłkę, a Barcelona, wiadomo, że to jest piękne miasto, dodatkowo maj jak najbardziej będzie na co popatrzeć. Tak czy siak, trzymajcie się, mam nadzieję, że Wam się podobało i dziękuję bardzo za uwagę. Czekam na Wasze opinie w komentarzach. Siemano!